Cześć wszystkim. Zapraszam do kanału historycznego Pasjonaci Historii. Historia to najlepsza powieść, jaką kiedykolwiek czytałeś. Dołącz do nas podczas odkrywania dramatycznych przygód w historii świata. Zobacz, jak ludzie żyli na przestrzeni dziejów, ich kulturę, rozwój technologii, epickie bitwy i wydarzenia. Historia to nauka o przeszłości człowieka. Bada przyczyny, przebieg oraz skutki wydarzeń, zjawisk i procesów historycznych. Historia nie tylko uczy, ale także inspiruje. Wiele wydarzeń z przeszłości jest inspiracją dla teraźniejszych twórców sztuki. Wiele ludzi czerpie inspirację z przełomowych momentów. Nie zapominać o historii. Pozdrawiam.